W celu zakupu biletu bądź karnetu na mecze Polonii Warszawa musisz posiadać konto w naszym systemie biletowym. Aby założyć konto, kliknij baner Załóż konto i wypełnij formularz. Podanie numeru PESEL oraz imienia, nazwiska, adresu e-mail oraz ustawienie hasła jest obowiązkowe. Należy także zaakceptować zgody oznaczone czerwoną gwiazdką. Po założeniu konta aktywuj je klikając w link aktywacyjny wysłany na Twój adres e-mail. Kliknij w baner interesującego Cię wydarzenia na stronie głównej. Wybierz sektor i miejsce, z którego chcesz dopingować Polonię. Dostępne miejsca oznaczone są kolorem niebieskim, a zajęte szarym. Jeśli zamawiasz bilet bądź karnet wyłącznie dla siebie, zaznacz jedno miejsce i kliknij przycisk koszyk. Jeśli zamawiasz bilet dla więcej niż jednej osoby, zaznacz wszystkie pożądane miejsca i kliknij przycisk koszyk. Jeżeli chcesz zakupić bilet dla osób towarzyszących i wybrałeś dla nich miejsce we wcześniejszym etapie, przypisz wybrane bilety wprowadzając PESEL i pozostałe dane osób towarzyszących. Następnie przejdź do podsumowania i dokonaj płatności za bilet. Bilet będzie dostępny na Twoim koncie kibica. Możesz go również pobrać klikając w link, który otrzymasz po zakupie na swój adres e-mail. Biletów nie musisz drukować. Wystarczy, że okażesz je na swoim telefonie w dniu meczu. Do zobaczenia na Konwiktorskiej sześć.